No kocham misiu żabkę. Kocha dziabąk ponczusia. Gili gili. <laughs> Nie. <laughs> Ja mocniej. <laughs> A ja dwa razy mocniej. <laughs>
Przepraszam, czy umyć panu szybkę?
Proszę?
Czy umyć panu szybkę?
Kochanie, zaraz oddzwonię, dobrze? Nie, nie, w porządku jest. UFO tu mam. No pa. Słucham pana.
Czy umyć panu szybkę?
Nie trzeba, czysta jest.
Ojej, ojej, ojej.
Co pan zrobił?
Przepraszam, wyrwało mi się.
Co to znaczy, że mi się wyrwało?
Przecież przeprosiłem, ależ pan pamiętliwy. Wróćmy do punktu wyjścia. Czy umyć panu szybkę?
Teraz tak.
Świetnie. Czy ma pan jakiś detergent?
Proszę?
Środek czyszczący.
Myślałem, że pan ma.
Nie licytujmy się. A może chociaż myjkę?
Proszę pana, nie mam.
W takim razie impas. Tak, proszę pana, impas. Niezręczna sytuacja. Nie jest pan gotowy do wykonania usługi. Właściwie to naraża mnie pan na straty.
<laughs> Jakie straty, człowieku?
W tym czasie mógłbym obsłużyć ze trzy osoby z zapleczem sanitarnym.
Proszę pana, to jest jakiś żart, tak?
Nie. Choć przyznaję, dobry żart rozładowałby tę napiętą sytuację. Ale pójdźmy na kompromisy. Może panu wiersz opowiem. Poezja w korkach, tego jeszcze nie było. Jaki by pan wiersz chciał usłyszeć? Śmielej.
Leśmiana, no.
Leśmiany, świetny wybór, który wiersz? Chyżo.
W malinowym chruśniaku.
W malinowym chruśniaku. Czy mógłby mi pan podrzucić początek?
W malinowym chruśniaku.
W malinowym chruśniaku.
Gdzie serce twe kołacze?
Czy serce twe kołacze?
Przecież pan nie zna tego wiersza.
Ale pan zna. A ja świetnie interpretuję. To wspaniale, że między nami tak zaiskrzyło. Jest w tym coś magicznego, nie wytrzymam, oszaleję.
Panie, daj pan spokój, co pan zwariował? Przecież się tego słuchać nie da.
Otwieram się przed panem, daję całego siebie, a pan co 5 złotych nie dał.
Nie mam drobnych, daj mi pan święty spokój.
Chcę dać panu spokój, lecz pan tego spokoju nie chce przyjąć. A może coś innego, może pan głodny, może jajecznicę. Czy ma pan jajka?
Panie do cholery jasnej, co to za pytanie, czy ja mam jajka, czy ja nie mam jajek? Człowiek, ja se wracam do domu, pan mi tu przychodzi, pluje na szybę, jeszcze daj mu 5 złotych. Człowieku, no co ty? <clears throat> O, dobrze, że pana widzę, panie majorze, poruczniku, sierżancie. Chciałem zgłosić napaść, ten wariat mnie molestuje.
To ja tu jestem poszkodowany. Czuję się jak szmata. Okradziony z dóbr intelektualnych.
Jakich dóbr, ja się pytam?
To ja tu jestem od zadawania pytań. I niechże się pan uspokoi.
Ale ja jestem spokojny.
Ale wewnętrznie pan kipi. Muszę pana zaaresztować.
Mnie zaaresztować? Proszę bardzo, proszę bardzo, niech mnie pan aresztuje, proszę.
Czy ma pan kajdanki?
Jakie kajdanki, człowieku? Wracaj mi tu, ej!